Dzień dobry kochani, tutaj was zostawię na sekundkę. Chciałam wam opowiedzieć, co się dzieje, bo czuję, że tak vloguję chaotycznie ostatnio, ale po prostu mam głowę wszędzie. Mam nadzieję, że rozumiecie. Że zrozumiecie. Plus vlogowanie z dwójką jest o wiele ciężej niż z jednym dzieckiem. Muszę wam przyznać się do tego. No dobra, ale... Emcia. Dobre było mleczko mamy, co? No, już jest kolejny dzień. Witamy w kolejnym vlogu z naszych wakacji. A w ogóle, bo myślę, że zakończę vlog wczorajszy wczoraj. No, a na tym dzisiaj Emma i Matylda pospały do 9:00. Słuchajcie, jakiś szok, że tak długo spały. Emcia oczywiście wstała o 6:00 i jeszcze o 22:00 ją karmiłam, potem ją o 6:00 nakarmiłam. No i potem spały do 9:00, a myślę, że wczorajszy dzień na plaży po prostu je tak zmęczył, plus Matylda wczoraj nie miała drzemki i tak dalej, to po prostu spały i spały dziewczyny nasze. John i rodzice pojechali rowerkami do miasteczka Dręwowo, jeszcze muszę sprawdzić zaraz, i ja tam podjadę samochodem z Emcią, bo no wiecie, jeszcze rowerkiem <laughs> Emcia nie da rady. No i potem jest plan, że ja wrócę rowerkiem, a Emma i John wrócą samochodem. Tak zaplanowaliśmy, jest 17 km w jedną stronę, to jest taki spory przyjazd rowerkiem, no ale wszyscy damy radę. I podobno ta ścieżka ma być piękna, bo to jest pomiędzy jeziorem a morzem. No, rodzice tam już są. Tam zjemy lunchek, no i potem wrócimy, może zrobimy sobie grilla. Totalny taki chill. A w ogóle tutaj nie ma Wi-Fi w tym noclegu, gdzie jesteśmy. Zrobię wam taki house tour też z naszym bałaganem, bo poprzednio nie wydałam radę. Domki są super, lokalizacja też fajna, ciekawa, no tylko brak tego Wi-Fi. Ja myślę, że to jest taki blessing in disguise, bo fajnie z jednej strony, no z drugiej strony nie mogę uploadować vlogów i mam taką mniejszą komunikację z wami, ale też to jest czasami potrzebna taka przerwa. Zobaczymy, ja teraz staram się uploadować vloga dla was, bo jest poniedziałek, ale jak się nie uda, to się nie uda, co Mamcia? Myślisz, że ciocie będą złe na nas? Nie, nie będą. Jeszcze będzie trochę zmęczona po drzemce. Dobra, jedziemy. Jechaliśmy do Darłowa.
We don't even know.
<laughs> Jest Darłowo i Darłowo.
Węka, coś takiego. No dobra, ale dojechaliśmy, czy ja dojechałam z Emcią? Emcia śpi. A John i rodzice już byli na lunchu, a my sobie... A, John jest za mną? Gdzie jesteś? Tu jesteś. A ja właśnie idę się z nimi spotkać. No i tutaj sobie pospacerujemy trochę. I potem... Co? I potem <laughs> wracamy, no. Ale fajnie. Jest zapach ryb. Jest jakaś tutaj... Jest jakiś zamek tutaj. Widzieliście zamka?
Nie.
Dobra, musimy zobaczyć ten zamek. Pokazywałam Matyldzie rano.
Czy maskarada, zawsze eleganckim być ci wypada. Cóż z kroju fraka i rakierków
No, Matylda i rodzice zostali na koncercie, a Emcia chciała mi zasnąć, to przeszłam się na spacerek. Muszę wam powiedzieć, że tutaj w porównaniu do Jarosławca to jest po prostu o wiele więcej dróg, takich deptaków do chodzenia. Co ja zauważyłam, jakby pierwsze wrażenie, że można tutaj chodzić i chodzić. Są takie zupełnie inne domki. No, bardzo tutaj przytulnie i fajnie jest, naprawdę.
John pojechał z dziewczynkami do domu, a słuchajcie, chciałam wam pokazać ten widok rowerem. Jejku, jak mega. Jak jesteście kiedyś w Jarosławcu, pojedźcie tą trasą. Jest tak cudownie. Super. Tutaj jest morze. Tu tata, tu mama, a tu jezioro. Super. Ile jeszcze kilometrów? <laughs> Gacie. Teraz jedziemy z rodzicami drogą z powrotem, rowerami. 17 kilometrów, co nie?
Tak.
No, jest super, bo tu jest morze, tu jest jeziorko. Super sprawa. A John z dziećmi.
Przejechaliśmy 2 kilometry.
Ja chyba najbardziej się cieszę. <laughs> No i John powiedział Matyldzie, nałóż kalosze i wchodź do błota. <laughs> Wchodzisz do błota?
No.
Fajnie. Wow, it's so muddy. <gasps> Let's look at your bum. <laughs> Oopsies.
And then you.
Yeah, we'll have to get changed.
Yeah.
Yeah. <laughs> Careful not to get stuck. Chodź. Tutaj wróciliśmy, przyjechaliśmy. To pokażę wam nasz tył. Tam jest John <laughs> z Matyldą na huśtawce. Hi! I się bawią, są inne dzieci, a Matylda tylko z tatusiem. Się śmieję, że musiałam sobie zrobić drugie dziecko that would want to spend time with me. A tata tutaj grilluje. Tata, co na kolację dzisiaj?
Kiełbaski.
Kiełbaski różne. Przywieźliśmy z Warszawy. Ale fajnie wygląda. Nie było już węgla, musieliśmy kupić coś takiego. No, bo nie ma węgla w sklepach. Jutro będziemy musieli więcej poszukać. Bo my wszyscy bardzo lubimy grilla. Emcia się tu bawi. Bawiła się z Ulą. Ale widzę, że teraz rozmawia z Mr. Lion.
Tak.
Jej ulubiona postać. A tutaj troszeczkę grzejemy. W ogóle fajna maszyna z mamą, mówiliśmy, że super sprawa. Bo jest jako, może być jako dekoracja, a też grzeje. O, czuć nawet, nie? Fajnie. No kochani, znowu w samochodzie, bo jedziemy na kolejną wycieczkę. Ale zobaczycie w kolejnych vlogach. Ale przy jeżdżeniu, jak Emcia śpi, Matylda jest z Ulą i z Romanem w samochodzie, to ja wtedy korzystam ten czas, żeby edytować dla was vlogi. Muszę wam powiedzieć, że takie <laughs> korki są, że jestem w szoku. Chyba zabierz 6 godzin, będziemy jechać dzisiaj 8.
No ale dobra, a jakoś dojedziemy, zaraz się zatrzymujemy. No, mam nadzieję, że ten vlog, który oglądaliście, Wam się podobał. A ta wycieczka rowerowa właśnie z Jarosławca do Darłowa bardzo polecam, po prostu super sprawa. Ten grill też był bardzo, bardzo pyszny, taki pyszny, że nawet nie miałam szans nagrać, jak szybko zjedliśmy. No, jak ten vlog Wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. No i zawsze Matylda i ja i nasza baby Emma, która tutaj słodko śpi, życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!